Let's start. Hi! Skąd wzięło się Bis Dan? Nie tłumaczyłam tego w sumie jeszcze nikomu. Bis Dan było jeszcze o, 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 daleko przed vlogami i miałam braci z Niemiec, w sumie dalej mam. I nagrywaliśmy razem filmiki. W jednym filmiku padło Bis Dan, a zaraz obok Viel Spaß. Więc zapytałam mojego brata, co to znaczy Bis Dan, a on wychodząc powiedział mi na razie. I tyle. Czy pojawią się na rynku kable ekranowane z przewodem? What? Nie ogarniam. Czy dyskoteki są potrzebne? Tańcząc i śpiewają pod prysznicem raczej nie da się kogoś poznać, nie? Być albo nie być. No, powstanie jeszcze coś takiego jak baby w kuchni. Filmik się nazywa Kobiety w kuchni, ale dobra, nie czepiajmy się szczegółów. Mam nadzieję, że tak. Blogujesz lub chciałabyś blogować? Blogowałam, bo stwierdziłam, że vlogi mi się prowadzi przyjemniej. Podaj jedną osobę, może być bloger, vloger, którą lubisz, kochasz. Ci, co znają mnie bardziej, wiedzą, że mam lekką obsesję na punkcie Damianero. Mam wrażenie, że zawdzięczam mu dużo. I tęsknię za jego poczuciem humoru, za jego głosem i w ogóle Damianero, wróć, błagam. Dlaczego uważasz, że wstydziłabyś się, nudziłabyś się na sierpniowym zlocie YouTube? Ten sam problem miałam, jeżeli chodzi o zgrupowanie w Krakowie. Trochę mam awersję do ludzi, dlatego bym się wstydziła. Czworo ludzi maksimum. A nudziłabym się, ponieważ ja jestem człowiekiem, który potrzebuje akcji. Nie czuję potrzeby po prostu siedzieć z kimś i nagrywać to, jak z kimś siedzę. Ja muszę tworzyć. Podaj maksymalnie pięciu polskich youtuberów, których najbardziej lubisz, doceniasz. Nie chcę tu nikogo dyskryminować. Błagam, nie obrażajcie się. Prawdopodobnie jeszcze to przeprawię montując filmik, bo wymyśliłam to trochę na poczekaniu, ale niech będzie. Moja ulubiona piątka to Broszka, Gargamel, Niekryty, Zdzichu i Blog Mediafan. Yy, nie było yy, dlaczego, więc nie mów. Ile zajmuje ci renderowanie filmiku dziesięciominutowego? Za długo. Czy weźmiesz udział w parodii? Czemu nie? K F C czy McDonald's? K F C for the win. Śpiew czy taniec? Śpiew. I got a packet, got a packet full. Dobra. Lubisz oglądać horrory? Nie bardzo. Mnie horrory śmieszą zamiast straszyć. Ja jako osoba, która montuje film i lubi się zgłębiać w tajemnice filmu, ja widzę ten film po prostu jako zlepek wyreżyserowanych efektów, które mają przestraszyć widza. Ale był jeden, który wstrząsnął mną tak, że nie mogłam spać przez miesiąc. Paranormal Activity. Powiem wam, że jakby w realu coś takiego się działo, to bym padła. Wierzcie mi, że przez miesiąc czasu bałam się własnego łóżka. A żeby iść do kibla, musiałam brać psa za fraki, żeby nie być tam sama. Pijesz? Palisz? Nie i nie. Lubisz bajki? Uwielbiam bajki.
Ja też!
Ulubiony kolor. Czarny, szary, zielony, niebieski. Czy uważasz, że brzydki burak mówi sensownie? Tak, brzydki burak mówi sensownie, ale y, czy można mówić sensownie na temat rzeczy, które są związane stricte z internetem, z YouTube'em i tak dalej?
Bić owcę terrorystkę!
Tak, bić owcę terrorystkę.
Czy widziałaś kiedyś nagiego mężczyznę, kobietę w realu? Nie, żyłam pod kamieniem. W Matrixie też nie widziałam, to tak w razie jakbyście chcieli dopytać. Czy twoja rodzina ogląda twoje filmy? Ta młodsza rodzina tak. Ta starsza myśli, że ja robię coś w internecie. Uważasz, że YouTube są potrzebne w twoim życiu? Są, są potrzebne. Ważniejsi są znajomi z internetu czy w realu? Nie dzielmy ludzi. Łączmy. Tolerujesz homoseksualizm? Nie mam żadnego problemu z tym. Jedyny problem to taki, że mam za dużo homoseksualnych przyjaciół płci męskiej. Ile masz wzrostu? Na oko metr sześćdziesiąt trzy.
Jak ja mam pięćdziesiąt coś tam.
No, zmierz mnie. A? <laughs> Ile łyżeczek cukry słodzisz? Nie. Nie martwisz się małą ilością widzów? Paść, przez to nie mogę po nocach. Dlaczego ja mam prawie siedem tysięcy widzów? Co sądzisz o modzie i kolorowych pismach? Zauważyłam, że niezbyt podążasz za nimi, co nie jest oczywiście niczym złym. Czy ty insynuujesz, że ja się ubieram niemodnie? Jeśli tak, to masz rację. Nie lubię mody, nie lubię ubierać się tak jak współczesne kobiety. Można by nawet rzec, że nie umiem. Mam samych braci. Niech wśród tych łatwych pytań znajdzie się jedno trudne, więc jest pytanie, co sądzę o in vitro? Uwaga, tutaj poleci mnóstwo płytkich myśli. Generalnie jestem za in vitro, ponieważ uważam, że nie ma nic złego w przedłużaniu gatunków, a jeżeli są pary, które są niestety niezdolne do posiadania potomstwa, dlaczego miałyby nie skorzystać z nauki, skoro takowa istnieje? Ludzie robią wszystko, żeby pomagać innym ludziom. Moim zdaniem dziecko wcale nie musi się czuć źle z tym, że powstało w probówce. To, że istnieje, świadczy tylko o tym, że jest chciane i potrzebne. Ktoś się naprawdę starał, żeby ten ktoś zaczął istnieć. Gorzej, jeżeli in vitro wykorzystuje się do jakichś eksperymentów. Nie mówię o szczurach i o myszach, bo te się szybko rozmnażają i tak dalej, ale generalnie ludzie nie powinni robić krzywdy sobie nawzajem. Dobrze, że nie pytaliście o aborcję, byłoby gorzej. Powiedz, jaka jest twoja ulubiona książka i jaki gatunek literacki lubisz najbardziej? W chwili obecnej to jest moja ulubiona książka. Generalnie lubię biografię, lubię przygodówki, uwielbiam Anię z Zielonego Wzgórza, uwielbiam Harry'ego Pottera, uwielbiam y, Kwiat Pustyni, uwielbiam Molly Moon i lubię Zmierzch, nie bijcie. Lubię fantastykę, no i biografię. Czytałaś Igrzyska Śmierci? Tak, czytałam, ale tylko jeden tom. Na resztę nie mam czasu, a poza tym nie mam już szesnastu lat, no. Nie czyha na mnie śmierć ani pierwsza miłość, więc... Jaki typ chłopaka najbardziej cię kręci? Wysoki, szczupły, Azjata, długie włosy, nie wiem. Co? No z czego, ha?
Nie, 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 nie.
No z czego? Wyjaśnij mi, bo nie rozumiem. Ale, ale ja, ale ja, ale jak to? A nie powiedz mi, bo nie, nie rozumiem. A, nie, nie! No. No z czego się śmiałeś?
Ze świata.
Ślicznie śpiewasz, braciszku. Chcesz wystąpić? Wystąpić? Co tam? Nie. To jest ciekawe pytanie. Jak widzisz dubstep? Początek melodii, kiedy leci taka słodka, milutka muzyczka, widzę jak mm, każdą inną piosenkę. Natomiast kiedy wchodzą te momenty, Widzę je jako szare kawałki blachy. I'm weird. Czy zrobisz ten filmik o krajach anglojęzycznych? Szczerze, nagrałam go już, ale mi się kompletnie nie podoba. Jak znajdę chwilkę, nagram go jeszcze raz. Mam wasze filmiki w razie czego. Najlepszy film ever. Osobiście uwielbiam Terminatora. I zawsze tak było i zawsze tak będzie. Kocham Jamesa Camerona generalnie. Czy znasz jakiś język oprócz angielskiego? Ja, ich kann Deutsch sprechen. Watashi wa nihongo ga sukoshi wakarimasu. Je parle français. Ja говорим по-русски. Minasan, kore wa anata tachi no tame ni desu yo. Ginny, czy ciebie też denerwuje to, że ludzie ze wsi są uważani za gorszych? Ma to coś do nas? Kiedyś wspomniałaś, że oglądałaś dramy koreańskie, jeśli mnie pamięć nie myli. Trochę cię myli pamięć. Od czasu do czasu zdarzy mi się obejrzeć coś japońskiego. Jak byłam młodsza, przepadałam za Czarodziejką z Księżyca i wszystkimi bajkami, które były w bajkowym kinie na T V N-ie, typu Mikan, Pomarańczowy Kot. Pamięta ktoś to jeszcze? A wiecie, że Muminki też są japońskie? I Pszczółka Maja? Tak więc można powiedzieć, że no, zdarzało mi się oglądać japońskie filmy. Kiedy była odsiecz wiedeńska? Hmm, o ile mnie pamięć nie myli, tysiąc sześćset osiemdziesiąty trzeci rok. Nie?
Tak.
Wikipedia for the win. Czy masz jakieś tatuaże? Nie, nie mam tatuaży, za to mam kolczyki w paru miejscach. Filmik o kolczykach jest tutaj. Co sądzę o tatuażach? Bardziej wolę piercing, mimo wszystko, bo tatuaż jest bolesny o wiele bardziej niż piercing. Pomimo, że mówiłam, że mam wysoki próg bólu, nie lubię bólu, a tatuaż to jednak jest ból i obejmuje większą część ciała niż kolczyk i wydaje mi się mniej atrakcyjny przede wszystkim i nie da się go usunąć w każdym momencie. Nie wiem, jak wygląda technika usuwania tatuażu, jednak ja sama nie chciałabym mieć tatuaż, a później rozmyślając się usunąć go, bo zawsze zostaje blizna, zawsze zostaje jakieś znamie. Niektórzy tatuują sobie po prostu imię ukochanego, po czym zrywają z tym ukochanym i zostaje tatuaż i co z nim zrobić, tylko są bolesne wspomnienia. Kolczyk można w każdym momencie wyjąć, co prawda zostaje maluteńka blizna, jak się zrasta skóra, ale mimo wszystko wolę piercing od tatuażu. Czy lubisz tańczyć? Lubię tańczyć, jednak nie umiem tańczyć. Lepiej nigdy, żebyście nie widzieli, jak ja tańczę, bo się załamiecie. Chcecie zobaczyć, jak tańczę? Proszę bardzo. Czemu masz taką fryzurę? Ładniej ci było w długich włosach. Jakbym wiedziała, że mi taka fryzura wyjdzie u fryzjerki, to bym nie poszła się obcinać. Musicie na razie przecierpieć, dopóki mi nie urosną z powrotem. Jaki jest twój ulubiony zagraniczny youtuber? Muszę się przyznać. Charlie So Cool. I randomowe pytanie dnia. Czy wiesz, co to K-pop? Korean Pop. Gangnam Style. To pytanie jest dobre. Dlaczego wszyscy robią Q and A? Prawdziwy widz wie wszystko, nie potrzebuje się pytać. Jaka jest twoja ulubiona postać filmowa? Przez długi czas, aż do teraz, John Connor był. Ale powstało coś takiego jak Dziwne życie Timothy'ego Greena. I teraz wolę Timothy'ego. Nie, no na poważnie, jest bardzo dużo tych bohaterów, których mogłabym wymienić, ale W tej chwili sobie nie przypomnę. How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? How much wood would a wood... How much wood... Za pierwszym razem mi wyszło, a potem już nie umiem się poprawić. A woodchuck could chuck as much wood as a woodchuck could chuck if a woodchuck could chuck wood.
Co to jest to czek czek?
Jeszcze raz. <laughs> To jest taka łamanka językowa, tak jak u nas stół z powyłamywanymi nogami. I tyle póki co ode mnie na dzisiaj. Ja jestem już padnięta, bo bardzo dużo zadaliście tych pytań. Mam nadzieję, że one nigdy więcej już nie padną powtórnie. I nie zadawajcie mi nowych, bo nie wiem, czy będę nagrywać kolejne Q and A. Może kiedyś, ale nie w najbliższym czasie. No to co? Bis done. Ja tutaj kręcę, piesek! Jeszcze tak na do widzenia zrobię coś, czego jeszcze nigdy, nigdy nie robiłam w moich vlogach. To jest dla mnie wielki krok, docencie to. Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, bo nigdy więcej, nigdy.